Dzisiejszą wizytę zawdzięczam pani Annie Kowalskiej, która zaprosiła mnie do swojego domu na rozmowę. Tematem dzisiejszego spotkania będą wspomnienia z okresu powojennego. Jestem bardzo ciekawa, jak wyglądało życie w tych trudnych czasach, zaraz po zakończeniu II wojny światowej w moim rodzinnym mieście, Tarnowskich Górach. Już na samym początku naszego spotkania pragnę bardzo podziękować pani Annie za poświęcony mi czas. Jak wyglądało życie w Tarnowskich Górach i okolicach zaraz po zakończeniu wojny?
No jak mogło wyglądać? Wszyscy byli jednakowo biedni. <laughs> No, wszyscy byli jednakowo biedni. No, a o czym pani chce wiedzieć jeszcze, że co było w sklepach, co było, no, jak było w ogóle można dotrzeć do żywności, nie? No, chodziło się do Tarnowskich Gór, do kolejki, za cukrem przede wszystkim. Jako dziecko to cukier musiał być, nie? No. A co poza tym? No wszystko było trudno dostać, kupić, nie? Cokolwiek. No u nas jeszcze było to, że po wojnie Anglicy byli, pracowali tam u nas, nie? Tam gazociąg ciągnęli, który nigdy nie powstał, nie? No ale oni dostawali paczki z UNRRY, no to jako dzieci to myśmy się zawsze tam dołączali do tych łakoci. <laughs> Czekolady były, później były te, no. No w każdym razie sporo rzeczy tam żeśmy dostawali od tych Anglików. No a w sklepach co było? Kolejki za wszystkim. Za wszystkim. Zaczynając od... Ale co było dużo? Czego było dużo? Dorszy. <laughs> Dorszy było <laughs> dużo, to pamiętam. No a tak za wszystkim trzeba było rzeczywiście stać kolejkami. Najczęściej dzieci stały, bo rodzice albo pracowali, albo w domu tam trzeba było dopilnować. No, ja nie pamiętam, żeby jakiś budynek był tu zniszczony, bo tu nie było jakoś tak nalotów albo coś takiego. Nie było. Budynki były wszystkie. No szkoła tak samo. No do szkoły, no do szkoły, no. Szkoła była przede wszystkim mała, bo to na trzy zmiany się chodziło. Bo dzieci było dużo, siedem klas było. No to się chodziło na zmiany, nie? No nie, że jedni przychodzili rano na 4 czy 5 godzin, to tam się potem klasy ustawiało. Później w południe szła druga zmiana i jeszcze po drugiej trzecia zmiana, nie? No bo było tylko kilka klas. No a dzieci było dużo.
Były normalnie zeszyty, podręczniki, długopisy?
Nie, długopisów to jeszcze długo nie było. Ołówki, długopisy nawet.
A zeszyty, no zeszyty, no były. I chyba z początku były za darmo. Tylko że trzeba było je bardzo oszczędzać. Wiem, że takie dwa przedmioty to się w jednym zeszycie, z jednej strony jeden przedmiot, z drugiej strony w szkole. No było żywienie, było darmowe.
A co się dostawało?
No taką zupę jarzynową, coś tam każdy z garnuszkiem stał, do piwnicy schodził, a nauczyciel pilnował, żeby wszyscy zjedli. I przy tym jeszcze taką kapsułkę z tranem się dostawało. No to nie wszyscy chcieli, tam po kieszeniach się, ale nauczycielka pisała, pilnowała, żeby zjeść. <laughs> Także jeśli chodzi o to, żeby o dzieci dbali. Wszyscy te śniadania dostawali, no tą zupę dostawali i to było bezpłatne. I tak samo te wszystkie te tran to był.
A z ubraniami był jakiś nakaz, jakieś mundurki, czy każdy mógł wybierać, co chciał?
Początkowo nie. Początkowo nie, ale potem już były mundurki, były już granatowe albo czarne były, no, fartuszki z białym kołnierzykiem, ale to już tak potem później, później, bo jeszcze tak może w czwartej klasie też potem była taka obowiązek. No ale dzieci było dużo. Dzieci było dużo, bo siedem klas było i to musiały na zmiany chodzić, bo po prostu nie było tyle pomieszczeń. Toaleta na podwórku, boisko takie prowizoryczne, nie? No, tak zaczęło się, jak zaczęłam do szkoły chodzić, to to pamiętam, nie?
A z podręcznikami jak było? Też?
Podręczniki były chyba początkowo za darmo. Tylko musieliśmy tak oszczędzać, żeby następna klasa miała te same, bo to wszystko się potem tak samo uczyło, z tych samych książek, każda klasa, nie? Bo tam było ile? Sześć najpierw, czy siedem, siedem. No z początku, no wiadomo, pierwsza, druga klasa to tam był tylko język polski i rachunki, nie? No a potem przybywało chyba od trzeciej klasy, od trzeciej klasy. No potem jeszcze, bo to ja o podstawowej mówię szkole, to było siedem klas, nie? No potem jeszcze geografia doszła. <coughs> No tam WF i śpiew. Śpiew też był. Pamiętam, że śpiew. Jeszcze nauczyciel na skrzypcach grał. No i była lekcja śpiewu. Jakie jeszcze lekcje były tam do siódmej klasy? Do siódmej klasy była chyba geografia dodatkowo, biologia.
No, gimnastyka i no, na podwórku gimnastyka, nie było żadnej sali gimnastyki.
Po szkole dzieci spędzały ze sobą razem czas, bawiąc się czy pomagając rodzicom?
O, no to pomagali rodzicom raczej. Każdy był zadowolony, że ze szkoły już wyszedł. A potem, no, jeśli trzeba było, to się pomagało rodzicom, nie? A jeśli nie, no to wiadomo, to już się potem miało czas dla siebie. No zadania domowe były oczywiście, nie? Te młodsze dzieci w przedszkolu nie było grup, tylko wszystkie roczniki razem były w przedszkolu, nie? Dwie panie wychowawczynie, jedna sala. A jakie tam zabawki były? Klocki były, na pewno klocki były. No takie jakieś prymitywne tam piłeczki i nie było za wiele zabaw.
Jakie były środki transportu? Ludzie na pieszo się poruszali, jakimiś rowerami, autem, autobusami?
Autem, autem, autem. Auta dopiero dwa w Reptach były po 50. latach. <laughs> Nie, auta się nie widziało, <laughs> żeby ktoś jechał. No myśmy mieli szkołę na miejscu, to po prostu się chodziło pieszo, nie? No a już do Tarnowskich Gór, no to albo na rowerze, albo pieszo. Młodzież tam zawsze pieszo musiała iść, jak tam coś, powiedzmy, do Tarnowskich Gór po coś się poszło, nie? Do kolejki na przykład za cukrem. No to na rowerze, a tam autobus, o, to później dopiero autobus zaczął jeździć. Furmanki jak jechały, to się tam, wiesz, zabrało, no ale furmanki tak nie jeździły. Tak nie jeździły, bo to wszystko teren taki rolniczy, to wszystko było na wsi, bo w Tarnowskich Górach tam już nie było, nie? No to tutaj na wsi to tam jeszcze tak, ale w mieście to już nie pamiętam, żeby do miasta jechać. Chyba że tam coś więcej ludzi było, to tam jechał taki drabiniasty wóz. No ale mało, mało. To już tylko na wycieczki się jechało. Właśnie takim typu, gdzie tam na wycieczki się jeździło? Do Nakła najwyżej.
Jak ludzie spędzali święta, na przykład urodziny czy Boże Narodzenie?
To chyba nie obchodziło się. Jeśli to tam w gronie rodzinnym, tam, a kawy się nie piło, dopiero po 50. latach kawa była modna. Herbata albo taka zbożowa kawa, nie? No jak się tam ciasto upiekło, No, ale tak nie było, gości nie było. Kto przyszedł, kto ewentualnie wiedział, że są urodziny, no to tam przyszedł z życzeniami, no ale prezenty to tam nie było na urodziny. No, kawę zbożową się wypiło albo herbatę i to też tak Boże Narodzenie, no wszystko to było bardzo biedne. Wszystko to było bardzo skromne, bo ryb nie było. Pamiętam takie właśnie, co pierwszy raz mieliśmy ryby. Bo tak normalnie na Wigilię tylko śledzie były, nie? Bo śledzi to było mnóstwo. No pierwszy raz to mój brat już jak w urzędzie pracował. I tam zostali właśnie taki urząd, tam na Sienkiewicza, czy gdzieś tam jest teraz, nie? Tam był zawsze zresztą. No to wiem, że oknami tam wchodzili po tą rybę. No a brat tam pracował wtedy, no to tą rybę pierwszy raz w życiu żeśmy jedli karpia. A, chleb z margaryną. Chleb z margaryną, ewentualnie z marmoladą. Z margaryną, bo słodziło się cukrem i się jadło. No. No jak tam ktoś na wsi miał tego świniaka, to tam wiadomo było, że pół własny mógł, nie?
A jak z relacjami? Miała Pani dużo koleżanek?
No jedną taką miałam, taką na co dzień to, a tak no, akurat tam z mojej ulicy nie było, z mojego rocznika to tą jedną taką miałam koleżankę. No ale tak to liczne były klasy wtedy. Liczne, 40 osób nieraz w klasie było i więcej. No, ale tak z koleżankami to, no wszyscy mieli jednakową biedę, to wie pani, nikt tam nie był albo lepiej ubrany, albo gorzej. Wszyscy jednakowo byli ubrani. Wiem, że potem coś od piątej bodajże klasy to trzeba było obowiązkowo mieć już ten fartuszek granatowy z białym kołnierzykiem. No bo najpierw do tych młodszych klas to nie trzeba było. Z podstawowej szkoły naprawdę to do dziś pamiętam lepiej jak ze średniej. Ale naprawdę nauczyciele byli niemiłosierni. Jak się człowiek nie nauczył, to tylko łapa i linijką dostawał. Ja że potem na wywiadówce coś było, nie? Że tam jak rodzice szli na wywiadówkę, to jak się tam ktoś tak zachowywał, no to wiadomo było. No ale śmieszne, ale bo chłopcy wino wypili.
No, chłopcy wino wypili. To jeden oczywiście poszedł tam, co nie pił, bo nie dostał <laughs> po klachach nauczycielce. No a my <laughs> bronili tych, co się napili. A no takie szczeniackie zagrania były, no. Na drugiej zmianie. A moja mama pojechała do Tarnowskich Gór na rowerze na zakupy. No a myśmy z kuzynem się zabawiali. No. Była taka lampa do ściągania. <laughs> On wykręcał żarówkę, no i tam widelcem albo nożem tam dotykał. No oczywiście to kopało. <laughs> A myśmy się <laughs> w trójkę, ja, kuzyn i kuzynka, żeśmy się trzymali <laughs> na stole, potem wszyscy leżeli. <laughs> Wszystkich kopało. No była to głupia zabawa, no ale...
A ma pani jakieś ciekawe historie z tej szkoły? Jakieś takie śmieszne lub nie wiem.
Najwięcej było awantury i hałasu na ulicy, jak się w klipę grało, nie? Nie były brukowane, taki piach był tylko. No to tak żeśmy zawsze zrobili takie wgłębienie, no i tak wystrugany patyk był. I kładło się na te wgłębienie i się kijem rzucało, nie? Jak daleko, to potem dalej sięgał. No i się mierzyło i ten wygrywał, nie? To się nazywało klipa. Oczywiście wiadomo było, że się w jedną rękę było parę tam ileś, to było tak stopniowane. Jedną ręką jak się złapało tą klipę z powrotem, no to było ileś tam punktów. Jak dwoma trzeba było, no to mniej punktów, nie? No, a jak się do buzi złapało, o, to było najwięcej punktów. <laughs>